Przychodzą energie walki, przychodzą energie złości, energie zazdrości. Kto komu zazdrości, kochane skorpiony? Osłaniajcie się, bo wam też zazdroszczą silnie. Dlatego to sokole oko dla skorpiona jest niesamowicie ważne w styczniu, moi drodzy. Więc tutaj Archanioł Michał mówi: osłaniaj się, osłaniaj się i uhonoruj siebie. Uszanuj siebie. Uszanujcie siebie, moi kochani, bo często wy po prostu za bardzo poświęcacie się miłości. Za bardzo poświęcacie się miłości jako rodzice, za bardzo poświęcacie się miłości jako partner, partnerka, a za mało dajecie sobie. Z pustego Salomon nie naleje, moi drodzy. Musicie więcej na, napełniać siebie kielichem miłości. To sobie dawać miłość, to ze sobą być przyjacielem. Cóż, wiedza. Skorpiony poszerzają wiedzę w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego.